Cześć, siemano widzowie, z tej strony Rekin Megsiowy i dzisiaj sobie gramy w Minecraft. Minecraft 1.19.2 w sumie, bo teraz już nie ma 2, tylko teraz... One tak dziwne dźwięki wydawałem. Teraz już nie ma 0, tylko jest 2. Widzowie, jestem tak wkurzony, bo nagrywałem odcinek z jak buduję posąg, ale byłem wyciszony. I teraz jestem tak wkurzony, widzowie, że ja nie chcę mi się tego, ja nie chcę tego już nagrywać po prostu. Ja nagram teraz inny odcinek, ale zostawcie suba, łapkę w górę, dzwoneczek, komentarz, dzwoneczek. No co, idziemy spać i nie wiem, co ja dzisiaj będę robić, na serio, widzowie. Może pójdziemy, wiem co, pójdziemy do kopalni i musimy sobie na pewno zbierać ten, jak się to nazywało? Zbierać cały obsydian, bo mam zamiar zbudować portal do Netheru i musimy tam pójść. Musimy tam pójść i ukończyć to, ukończyć niestety tą serię, widzowie. Ta seria jest chyba najlepszą serią, którą nagrywałem. Chyba. W ogóle, widzowie, też zbudowałem, no najbardziej się wam podoba też. Tu już zbudowałem Januszowi basenik i przejście, bo Janusz chciał też mieć basen, więc mu zbudowałem. Tu ma przejście też, widzowie, i tu może sobie normalnie iść i ma ten. A portal będzie w tym miejscu, tam będzie przejście i pójdziemy, tam będzie portal. No i co, widzowie? Idziemy teraz do kopalni poszukać. Fajne są te liany. Tam jest mój skinek. Tu jest mój basenik i kąpi się nawet lama. No i jest bardzo, widzowie, git. Jest bardzo git. Pójdziemy do kopalni. Zrobić portal. Nie wiem, jaki to ma być odcinek. Czy idę do kopalni? Czy idę do kopalni? No, nie wiem, widzowie. Ja już nie wiem. Widzowie, to już ja jestem wkurzony przez to, że ten, ale chociaż będzie jakiś odcinek. Cieszcie się, że będzie odcinek z portalu, bo teraz nie miałem w ogóle... O, czemu ta owca zginęła? O, piesek, wilczek. Siema, wilczek. Ale fajnie, dobra. Ja teraz tak patrzę, chciałem zmontować ten film. Patrzę. Halo, nie ma dźwięku. No to przygłośniam sobie. Patrzę. Zaraz, zaraz. Biorę moje słuchawki, bo mam taki przycisk, gdzie mogę wyłączyć mikrofon i włączyć. Patrzę. Wyłączony. Ja kurde się tak załamałem.
Że normalnie nie mogę wytrzymać, widzowie. Ale dobra. Walić to. Jest teraz kozak odcinek, widzowie. Jest bardzo kozak. I my idziemy teraz do kopalni. I ja widziałem niedawno, że tu była gdzieś kopalnia. A teraz patrzę. Nie ma! Nie ma niestety, widzowie. No co tam się u mnie dzieje? Czemu ciągle jak nagrywam, to coś jeździ, jakieś kurde hałasy za oknem. Ostatnio dzisiaj jest lato, fajnie. W sensie lato jest, super. A teraz kurde jak nagrywam, to jest kurde taki szum, a jak nie nagrywam, to cisza, nikogo nie ma. I spokojnie, żadne hałasy, żadna tam karetka nie jedzie. No gdzie jest ta kopalnia, widzowie? Bo to się zmienia odcinek poszukiwania kopalni z Bezią. O! Mam. Mam kopalnię. Ja ostatnio tą kopalnię widziałem i mówię, nie wchodzę. Ja będę nagrywał. I tu może być Warden, widzowie. Na pewno sobie pójdziemy. No co tam się dzieje? Na pewno mam, uff, mam pochodnie. Nie pytajcie, skąd mam aż tak dużo pochodni, bo wcale nie grałem poza nagrywaniem. No i są nagrywkami w sumie. No i są tu same jakieś zombiaki. Ja się boję. Ja cię kręcę. Jakbym tam spał, to ja nie wiem, co ja bym zrobił. Ale na szczęście tu jest woda, która... Ja cię! Przestańcie! Tak wystraszyłem się. Jeżeli w ogóle, widzowie, nie wiem, czy mam już do... Ja mam odcinek Poppy Playtime, ale ja nie chcę na razie go wstawiać, bo ja nagrywam serię z Minecrafta. Więc możliwe, że dopiero wstawię, jak skończę. Nie! O, widzowie! Czemu tak jest? To jest tak przerażające. Ja nic nie widzę. Jeszcze mi słońce tu świeci. Złoto biorę. Bo na przykład jak będę robić nederyt, bo na pewno będę robić nederytowe jakieś przedmioty, to biorę złoto. Bo jest przydatne. Ostatnio nie brałem, bo szukaliśmy diamentów i żelazo, ale tam... Ten, jeżeli... <gasps> Diaksy! Tu jest żelazo. Żelazo już nie jest potrzebne, ale diaksy! Diaksy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, co jest grane? 8, 9, co? 10, no co? 11, 12, to był 12 diaksów w jednym tym. To jest najlepszy te...
Gdzie? Tu szkielet. Nie, gdzie? Nie, nie ma. Dobra. Dobra. No skąd? Skąd? Ja dostałem wcześniej. A może to tarcza się zbugowała? Jak ja jestem zadowolony, że aż tyle diaksów w jednym tym. Taka jedna... Nie, ja nie wiem, widzowie, co ja mam powiedzieć. To miał być odcinek, kopiemy ten, a teraz mamy diaksy. Ja muszę sobie zrobić diamentowy, żebym kopał. To ja teraz nie mam drewna. Pokrzam, widzowie, musimy się wrócić. Ja mam wiadro z wodą i będziemy kopać ten. Zobaczę, czy nie ma tu jeszcze diaksów. Jak nie znajdę teraz, to... Nie, ja tam na pewno nie idę, bo tam może być warden. To wam akurat mówię. O! A tutaj? Złoto, złoto, złoto! Okej, widzowie, ja dziś kręcę. Jak ja się przestraszyłem, bo nagle mi wyłączyło nagrywanie i mi pisze za mało miejsca na komputerze, więc musiałem tyle rzeczy usunąć. Ale widzowie, widzimy się po cięciu, widzowie, bo na serio, ja już mam tego dość. Widzimy się, jak będę miał już drewno i będę już robił ten obsydian. Okej, widzowie, bo ja nie chcę tego robić, żeby tak trwał odcinek, bo później będę musiał to ten. Bardzo was za to przepraszam, widzowie. Ale niestety, widzimy się po cięciu. Okej, widzowie, już jestem. Wziąłem sobie jedną kłodę, no i kurde są jak... O, dobra. Wziąłem sobie kłodę. O, jeszcze mam tutaj ten zapis. Wziąłem sobie kłodę i mam już ten 12 diaksów. No i sobie robimy ten diamentowy kilofek. Kilof. Ja później pożyczę Januszowi. No i musimy to jakoś zrobić. Jak mamy to zrobić, widzowie? Zrobimy to jakoś tak, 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 tak. Żeby woda się nie zamieniła w kamień, widzowie. Proszę. Dobra. Kurde. A właśnie coś tak czułem, widzowie. Że się zamieni w kamień. A jak zrobię tak? No kurde. A jak zrobię tak? No czemu to nie działa? Tak? No czemu? To musi się zamienić w ten.
A, dobra, widzowie, co ja zrobię? Ja nie chcę koblarkę. Jezus Maria, widzowie. Ja nie zrobię koblarki, tylko ja zrobię coś takiego. O. I teraz, widzowie, uważamy. Nie, tu gdzieś szkielet łazi. Ja się boję, widzowie. Dobra. No. No czemu? Jak... No co? Ej, co jest, widzowie? Ja chcę zrobić... Eee! Halo, co jest grane? Gdzie? Ja! Idź sobie. Mariuszku! Idź. No nie! Ile tych mobów? Widzowie. I ja cię kręcę. No nie, jeszcze ten mały pyrdek. Nie, ja widzowie, nie wytrzymam. Za dużo. No za dużo! Spadaj, spadaj. Dobra, widzowie, ja nie wiem. Widzimy się po cięciu, jak ja w końcu rozkminę, jak zrobić. No przecież ja dobrze robię, no. Dobra, widzowie, widzimy się po cięciu. Dobra, widzowie, już wszystko zrobiłem. Ja po prostu źle to robiłem. Ja tyle naoglądałem się youtuberów i takie tam, w sensie, no, filmy oglądałem, jeszcze wpadłem tutaj. Filmy oglądałem. Już wiem, co źle robiłem jeszcze ten. No i co, idziemy teraz do domu i robimy portal. Jeszcze trzeba krzesiwo. Ale to jutro już odpalimy, zrobimy jeszcze tylko pokój. Więc ja będę się już z wami żegnać. Przepraszam was bardzo za taki krótki odcinek, nudny trochę, ale no po prostu ja jestem już dzisiaj wkurzony, nie mam mysłu. Możliwe, że w następnym tygodniu, w sensie następny odcinek będzie za 4 dni, nie wiem. To co, widzowie? Ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, dzwoneczek i co? Nie.